Ilustrownik, czyli co? Ilustrownik to bardzo bogato ilustrowany słownik terminów malarskich, w którym każde hasło oprócz ilustracji zawiera esej opowiadający o zagadnieniach związanych z dawnym malarstwem. Ale nietypowy jest nie tylko tytuł. Nietypowy jest również układ ilustrownika, bowiem hasła nie są ułożone alfabetycznie, lecz rozdziałami, zagadnieniami, dzięki czemu ilustrownik staje się swego rodzaju przewodnikiem po dawnym malarstwie. Dowiadujemy się, jak wyglądał warsztat malarski w dawnym systemie cechowym, kim był mistrz, czeladnik, uczeń. Dowiadujemy się, jak powstawały dawne obrazy od gruntów po werniksy. Wreszcie, jakie malarze stosowali efekty artystyczne. Czym jest anamorfoza albo czym jest perspektywa da sotto in su. Wreszcie dowiadujemy się o tym, jak zestarzały się dawne obrazy, co stało się z nimi przez pięćset, czterysta, trzysta lat, od kiedy opuściły pracownię artysty. Wreszcie, jak dzisiaj badamy obrazy, jakimi metodami i co dzięki tym badaniom widzimy we wnętrzu obrazu. A zatem ilustrownik to bogato ilustrowany słownik. A dla kogo ta książka? Otóż nie jest to książka dla encyklopedystów, którzy oczekiwaliby po autorze ściśle podanej wiedzy, w której w dodatku nie ma żadnych wątpliwości. To książka dla dilettanti, ale tak jak to słowo rozumiano w siedemnastym wieku, a zatem dla wykształconych amatorów, którzy chcieliby patrzeć na sztukę, a zarazem widzieć i wiedzieć, na co patrzą i jeszcze odpowiednio te rzeczy nazwać. A zatem zapraszam do lektury.